Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zawsze znajdujemy się w grze Shakes&Fidget. Aktualnie jesteśmy na serwerze EU6 na moim łowcy demonów. Zanim przejdziemy sobie tutaj do klikania lochów, bo expić trzeba, wiadomo, to chciałbym ogłosić giveaway na 2 razy 20 zł PaySafeCard. Tak jak już wcześniej mówiłem, zawsze na początku miesiąca oraz pod koniec miesiąca będą organizowane giveawaye. Tak więc, żeby wziąć udział w tym konkursiku, wystarczy zostawić suba, lajka oraz komentarz. Ale chciałbym też zaznaczyć, że jeżeli osoby subskrybujące ten kanał tylko i wyłącznie po to, żeby wziąć udział w tym konkursie, po zakończeniu konkursu odsubskrybować, uprzedzam, że te osoby nie będą brane kompletnie pod uwagę, jeżeli chodzi o przyszłe czy też następne giveawaye. Tak więc teraz możemy sobie przejść do klikania lożków, czyli najlepszego, co mamy tutaj aktualnie dane w tej gierce. No oprócz legendarnego lochu, który już wykończyłem na maksa i nie mam zamiaru już tam wchodzić. Szkoda grzybów. Dobra, na tą tutaj uwodzicielską matkę smoków mamy całkiem spory procent szans, bo aż 30, więc tutaj ją sobie klikniemy. Elegancko siadła. Lecimy z następnym tutaj. Następny nam padł i następny nam padł. A czy ten tutaj pan nam padnie? A on też padnie. Tak mi się wydaje. Elegancko sobie padł. Tutaj ten pan też powinien nam siąść elegancko. A czy tego pana zdążymy sobie pokonać? Chyba tak średnio on się kręci, ale jednak padł. Tutaj już chyba z tym panem to kompletnie bez szans. Tak, chociaż on też się ładnie kręci, ale dobra. O, padł. Tutaj z tą panią nie mamy w ogóle szans. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze tutaj, czy coś z tego wyjdzie. Wyszło elegancko, 254 poziom. Lecimy dalej, nie ma co się zatrzymywać. Wiadomo. 256 poziom. No i Kazimierz Motowładny, wiadomo, jest nie do pokonania. A my widzimy się za momencik, jak zawsze, brak miejsca w plecaku. No i dobra, wracam już po sprawdzeniu. Nie opłaca się nam tego pana bić, ale opłaca nam się bić tego tutaj pana, więc sobie go pobijemy troszeczkę, bo mamy na niego 18% szans, więc on powinien nam paść za którymś tam razem. Właśnie się rozkleił, że tak powiem, przez nas. <laughs> Został rozklejony. A ten pan też został rozklejony. Nie wiem czemu. Chyba ja jestem odklejony już, że tak gadam. A nieważne. Czy ten pan nam tutaj padnie? Puszuś. Przymęczmy go trochę enterem.
No i tyle by było z naszego męczenia go enterem. Sprawdźmy sobie jeszcze tutaj. Bez szans. Na Walkirię też bez szans, więc wracamy tutaj do strefy mroku. Na tego pana mamy 7% szans, więc on też nam powinien paść. No i padł elegancko. Następny też nam padnie, bo ten mage to był nasz blok tak naprawdę. Każdy wie, jak te bloki wyglądają. 258 poziom osiągnięty. O, kolejny mage, nie, tylko nie to, ale padł szybciej niż tamten wilk, o dziwo. Ten nam też tutaj, 259 też siadł i 259 dalej. A my mamy brak miejsca w plecaku, więc wiecie, co to znaczy. Widzimy się za moment. Dobra, jesteśmy już po zmianie całego ekwipunku naszym pachołkom i teraz wejdziemy sobie do strefy mroku kolejnej. Tutaj też mamy szansę dobić sobie jakiś tam levelek. O ile nam będą padać. Padł elegancko. Teraz lecimy z następnym w takim razie, który powinien dać 260 poziom. Tak jak mówiłem, 260 poziom osiągnięty. I maguś. Przeklęci magowie. Ale padł. No, obrażenia tak średnio. Nic nam to nie daje tak naprawdę, oprócz tego, że nam zabiera główne statystyki. Czy tutaj nam ten wojownik padnie? Padł elegancko. Następny nam padł, 261 poziom dobity. Lecimy dalej z nimi w takim razie. Następny padł. O, i mamy kolejnego maga, który już jest chyba naszym stopem. Aktualnie. Tak, jest naszym stopem na 200%. Niestety. No nic. Spróbujmy go jeszcze raz tam kilka razy kliknąć. Nie no, niestety on jest nie do kliknięcia. Dobra, nie mamy na niego szans jak na razie. Sprawdźmy sobie jeszcze tutaj pupilki. Dobra, tyle co mi się udało wycisnąć z naszych pupili to wszystko, czyli jedno środowisko zostało zamknięte, więc pora na tornado. 263 udało nam się wycisnąć z tornada. No i osiągnęliśmy 264 poziom. Teraz sobie sprawdzę SF Toolsa, jak to wygląda i widzimy się za moment. Dobra, wracamy. Tutaj na tego pana mamy 5%, więc sprawdźmy, czy to osiądzie. Mam nadzieję taką cichutką.
Mamy na niego generalnie 7%, to tu całkiem sporo, ale to widzę, że ciężki kawałek chleba do ugryzienia. Nie chce nam za bardzo się tutaj przykręcić do zera. O, ale padł. Super. No i tutaj to w ogóle nie mamy szans. Sprawdźmy jeszcze tego Kinga, bo mamy na niego 1%. Jak ta walka w ogóle wygląda. Kurczę, on jest też do zrobienia, tylko kryty by musiał posiadać. Ale nie z jego strony. Tylko z mojej. Mamy na niego 1%, 1,20%. No i dobra, ostatni grzybek na niego poleciał. Nie mamy z nim szans. Spróbujmy jeszcze sobie poklikać tornado, ewentualnie możemy sobie spróbować kliknąć twierdzę, w sensie wieżę. No, wieża nam tutaj pójdzie, całkiem spoko. Brak miejsca w plecaku, wiadomo. Dobra, widzimy się za momencik. Dobra, lecimy dalej z tymi wariatami tutaj. Mam nadzieję, że on jeszcze nam padnie. Padł elegancko. Następny też nam padł. Arturek tutaj też bez problemu. No i Arnold, kurczę, Arnold też, ten też nam Szczuroła powinien paść. I Szczuroła będzie już ostatni, jakiego tutaj klikniemy. Postaram się dobić teraz 265 tutaj w Tornadzie, więc już widzimy się tak naprawdę pod koniec tego odcineczka. No i 265 poziom wbity. I to by było na tyle, co aktualnie możemy sobie tutaj wyciągnąć. Będę musiał teraz samą awką sobie podbić level. Ewentualnie jak będzie epicki weekend, to się przebrać od nowa i spróbować wbić ten 300 poziom. A Wam przypominam o zostawieniu lajka, suba oraz komentarza, jeżeli chcecie wziąć udział w giveawayu na PaySafeCard. Nie pozostaje mi teraz nic innego, jak się z Wami pożegnać, więc trzymajcie się i do następnego. Hej!